Gdzie założyć sklep internetowy? Gdybym to pytanie zadał mojemu wspólnikowi, to zacząłby pewnie od tego, że to pytanie jest źle sformułowane, bo to nie gdzie, ale właściwie jaki albo w jakiej technologii ten sklep postawić powinno być przedmiotem dyskusji początkujących przedsiębiorców z branży e-commerce. Przekrojowo masz do wyboru dwa rozwiązania technologiczne i trzy, jeśli oceniać je w kontekście biznesowym, strategicznym, kosztowym. Usystematyzujmy sobie konteksty. Technologicznie rozwiązania są dwa: CMS-y monolityczne oraz tak zwane headless CMS-y. CMS-ami monolitycznymi są zarówno silniki open source'owe, instalowane lokalnie na serwerze hostingu, jak i silniki platformy SaaS-owe, za które będziesz płacił abonamentowo komuś co miesiąc. Z kolei headless CMS-y to silniki bezgłowe, których obszary frontend i backendowe, a niejednokrotnie także bazodanowe, są odklejone od siebie, rozproszone, zdecentralizowane. Headless CMS-y w kontekście e-commerce'owym, ale nie tylko w tym kontekście, są rozwiązaniami wciąż mało popularnymi w Polsce, choć bardzo ciekawymi, bo wydaje się, że są znacznie bardziej perspektywiczne od typowych rozwiązań monolitycznych. Z kolei gdybyśmy oceniali dostępne rozwiązania biznesowo, to powiedziałbym, że ocenie podlega każda z tych grup z kolei. Monolityczne CMS-y nie są bowiem jednorodne i rozwiązania open source'owe typu PrestaShop czy WooCommerce budują zupełnie inną narrację kosztową, rozwojową niż rozwiązania SaaS-owe, mimo że to, jak i komu organizacja płaci za sklep, wydawałoby się rzeczą wtórną. I skoro wyjaśniliśmy sobie już konteksty, wiesz już, że pytanie, gdzie założyć sklep internetowy, nie jest właściwie zadanym pytaniem. Zacznijmy po kolei. Po pierwsze, CMS-y monolityczne typu out of the box. CMS-y monolityczne out of the box to silniki, które posiadają pełen zestaw komponentów do funkcjonowania jako sklep. Instaluje się je na hostingu, serwerze i są to najczęściej darmowe silniki typu open source. Mówię najczęściej, bo nie zawsze i tak na przykład Magento, które jeszcze kilka lat temu występowało wyłącznie jako silnik monolityczny open source, to dzisiaj głównym fokusem Adobe, właściciela Magento, są kompilacje komercyjne, w tym Magento Commerce oraz Magento Commerce Cloud. Co prawda open source'owa kompilacja Magento wciąż jest rozwijana, bo najnowsza kompilacja pochodzi z października 2020 roku, to przyjmijmy, że tymi dominującymi, najpopularniejszymi silnikami out of the box w Polsce są e-commerce i PrestaShop. Dalej mamy CMS-y monolityczne typu SaaS. SaaSy to obok monolitycznych CMS-ów out of the box najpopularniejsze rozwiązania e-commerce dostępne w Polsce. W SaaSach płacisz za abonament za aktywację sklepu, jego utrzymanie, a w zamian niskim kosztem otrzymujesz gotowy silnik ze wszystkimi komponentami, które pozwalają sprzedawać w zasadzie od zaraz. Przykładowymi CMS-ami SaaSowymi są Shoper, EI Shop, SkyShop czy Ebexo. No i mamy headless CMS-y. Headless CMS-y to rozwiązania, które są w tej chwili w wyraźnym trendzie zwyżkującym. Bezgłowe silniki dostarczają właścicielowi sam backend lub ewentualnie backend plus system bazodanowy na dane zapisywane przez użytkowników, choć moduły Bazy danowe na ogół stanowią zupełnie osobny komponent tychże silników. Frontend jest tutaj również zupełnie osobnym wątkiem. Co do zasady bezgłowe CMS-y nie mają frontu, więc tutaj frontend projektuje się w oparciu o popularne frameworki javascriptowe. Z kolei komunikacja między frontend a backendem, systemami bazodanowymi i wszystkimi zewnętrznymi komponentami odbywa się przez API, więc sam sklep jako taki bardziej przypomina jednak w swojej architekturze aplikację niż taki typowy silnik CMS open source złożony z PHP, MySQL-a, które są tak popularne w Polsce, Europie i na świecie. Backend hostowany jest przez dostawcę silnika, frontend zwyczajowo osadza się na serwerze własnym, a całość skomunikowana jest przez API. A jako że to API pozwala na w zasadzie nieograniczone zarządzanie zawartością backendową, danymi, to bezgłowe silniki e-commerce mogą służyć w przyszłości właścicielom do budowy i rozwoju aplikacji mobilnych, dać początek dedykowanemu systemowi zamówień lub jakiemukolwiek innemu rozwiązaniu. Jako że dane z headless CMS-ów można wstrzykiwać w wiele różnych miejsc, nawet równolegle, jest to rozwiązanie skalowalne i wygodne. Nie ma też problemu, aby dane z headless CMS-ów e-commerce'owych wstrzykiwać na przykład w dwa różne fronty sklepów pod różnymi domenami, więc headless daje ten komfort, że posiadacie jedno miejsce, z którego zarządzacie backendem, a to, co z tymi danymi zrobicie, to już zupełnie osobny temat. Przykładami bezgłowych silników e-commerce'owych są m.in. Sanity, Strapi czy Salesor. Co wybrać? Jeśli oglądasz, słuchasz tego materiału, bo jeszcze nie podjąłeś decyzji, w której technologii chcesz pracować, to tak w takim telegraficznym skrócie, według mnie, będąc małą firmą, ale z konkretnymi aspiracjami, to znaczy wiesz, że chcesz budować organizację, zespół, a nie pracować sam, to na tym etapie najzdrowszym, najrozsądniejszym rozwiązaniem będzie CMS monolityczny out of the box, WooCommerce, PrestaShop lub jakikolwiek inny CMS open source z dużym wsparciem społeczności. Te monolity out of the box nie są oczywiście bez wad, ale bazując na tych dwóch skryptach możesz prowadzić zarówno mały sklep w pojedynkę lub w kilku, kilkunastoosobowym zespole. Zwyczajowo WooCommerce wybierają osoby, które sprzedają rozwiązania B2B lub handlują w B2C, ale jednak w mniejszej skali, a także marki typu DTC, gdzie na przykład PrestaShop mogłaby się okazać zbyt kosztowna w dewelopowaniu. O tym, czym są sklepy DTC i czym różnią się od sklepów masowych, retail i DNVB, posłuchacie w materiale, do którego odnośnik znajdziecie tuż powyżej. Możecie mnie spytać, Adrian, ale dlaczego nie SaaSy? Jeśli śledzicie ten kanał, to prawdopodobnie znacie już mój materiał pod tytułem Sklep internetowy SaaS, w którym tłumaczę, dlaczego nie każdemu właścicielowi e-commerce SaaS będzie po prostu leżał. O ile za SaaSa zapłacicie na starcie jakieś grosze, równie niewiele miesięcznie za utrzymanie sklepu, o tyle w przypadku projektów mocno prorozwojowych support SaaSów z czasem albo wymięka, albo kosztuje tyle, że wdrażanie swoich rozwiązań doprowadza do tego, No, że i tak docelowo będziecie szukali i rozglądali się po rynku w celu ucieczki na coś swojego. Oczywiście na SaaSach stoją też z powodzeniem duże marki, to wciąż my jako agencja nie czujemy się zbyt komfortowo z tym, że klienci, którzy z tych SaaSów korzystają w większości z powodów podanych przeze mnie wcześniej, nie są w stanie stawać w roli szybko rozwijającego się partnera, który elastycznie reaguje na zmiany rynkowe. I w tym miejscu zachęcam Was do obejrzenia jeszcze dwóch materiałów uzupełniających na temat monolitów, w tym po pierwsze, jaki skrypt sklepu internetowego wybrać. W tym materiale pokrótce omawiam różnicę między typowymi open source'ami PrestaShop, WooCommerce i open source'owym Magento, a po drugie WooCommerce czy PrestaShop, wideo, w którym porównuję szczegółowo oba te silniki. No dobra, ale co z tymi headlessami? Jakikolwiek headless CMS jest w mojej ocenie znacznie bardziej dojrzałą technologią z potencjalnie dłuższym cyklem życia niż jakikolwiek monolit dostępny na rynku. W SaaSach macie ten problem, że co prawda z rozwojem backendu nie jest tak źle. No, są firmy, które za tym backendem nadążają, są też firmy, które nie nadążają za rynkiem, ale zasadniczo fakt tego, że frontend jest przyklejony do backendu, a wy jako właściciele w zasadzie dzierżawcy tejże technologii nie macie absolutnie żadnego wpływu na indywidualne rozwiązania, a te, które są w zasięgu albo trwają nieproporcjonalnie długo i kosztują kilka razy tyle, ile zapłacilibyście za nie na wolnym rynku deweloperom pracujących na open source'ach, no to bawiąc się w SaaSa nie napiszecie sami nic w PHP, w CSS-ie, w JavaScriptie, co na silnikach typu out of the box pozwala wam na ogrywanie rynku, szukanie dróg na skróty, wprowadzanie indywidualnych rozwiązań także w kontekście SEO. Z kolei bawiąc się w silnikach out of the box, czyli na przykład w Prestę czy WooCommerce, możecie wszystko, ale musicie pamiętać o tworzeniu dokumentacji, zachowywaniu dobrej kultury pracy kodu, bo bywa, że kod tego jednego czy drugiego open source'a już jest na tyle po latach poklejony różnymi rozwiązaniami, że update silnika lub jakaś korowa zmiana funkcjonalności ciągnie się procesowo i nadbudowuje dług technologiczny. Ale wracając, co więcej, headless e-commerce są nieporównywalnie szybsze w obsłudze od monolitów i wynika to z kilku okoliczności, w tym także tego, że jeśli się na headlessa zdecydujesz, to headless będzie aplikacją, sklepem o dedykowanej funkcjonalności, więc nie będzie obciążony na starcie komponentami, których nie potrzebuje. Jeśli nie potrzebujesz w silniku komponentu do obsługi treści na blogu sklepu, to po prostu go nie napiszesz i sam fakt, że w headlessie trzeba wszystko napisać pod siebie, jest powodem, dla którego kod jest bardziej skompilowany, a serwer odpytywany tylko o te dane, których rzeczywiście potrzebuje do obsługi zapytania. Tyle tylko, że headlessy mimo swoich zalet nie są ani proste, ani tanie w dewelopowaniu, wymagają zaawansowanej znajomości JS-a, JavaScriptu, zarówno po stronie frontendowej, jak i backendowej i tutaj deweloperzy, którzy mają ograniczone Ograniczoną znajomość technologii do PHP, MySQL, czyli technologii typowych dla CMS-ów out of the box, będą mieli pod górę, bo budowanie headless e-commerce'u przypomina bardziej już takie pełnoprawne dewelopowanie aplikacji niż coś, co przypomina budowę typowej strony www. I szczerze trudno jest mi sobie wyobrazić, że da się taki projekt poprowadzić w pojedynkę, dlatego headless e-commerce, mimo że jest najdojrzalszy i absolutnie zachęcam, abyście śledzili headlessy biznesowo, nie tylko w kontekście e-commerce'owym, nie będą odpowiednie dla wszystkich tych osób, które zadają sobie pytanie, jakie padło w tytule tego materiału, czyli gdzie założyć sklep internetowy. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę, mówił do Was Adrian Pakulski-Paku z agencji SEO Paq Studio. Widzimy się niebawem w nowych materiałach. Do następnego. Cześć.